Witam ponownie moją szanowną publikę. Dziś będziemy kontynuować śledzenie losu Ezoteriusza Maximusa, który przez porwanie Kagury został zmuszony do powrotu do nielegalnej placówki badawczej, w której nadano mu jego akustyczne moce. Z Sakamotem u swego boku dalej będzie przemierzał tajemne korytarze kompleksu i walczył z oszołomami, aby uratować koleżankę z pracy. Dni Sakamoto. Zapraszam na seans. Odcinek zaczynamy od ponownej wizyty kloszarda Heihachiego w sklepie Sakamota. Ciekawe, czy sobie postawił nowy namiot. Nędzarz wchodzi do lokalu, a tam dziecko płacze.
せっかく授業参観のお話ししようと思ったのに、パパもシンくんもルーちゃんもいなくなっちゃった。
Dziewczynko, pozwól, że zapytam, gdzie masz matkę w takim razie? Ja doskonale rozumiem, że ta na oko pięcioletnia dziewczynka jest w pełni wykwalifikowana, aby powierzać jej prowadzenie sklepu, ale ktoś tam jednak powinien jeszcze stać z miotłą. Bezdomny wykorzystuje okazję i kusi kwiatuszka znalezionym na ulicy cukierkiem, a następnie ją porywa.
Nie kłam!
Bezdomny dowiaduje się od Hany o zaginięciu swoich poznanych na turnieju paintballa nowych kolegów, więc wysyła drona z Assassin's Creed Origins, aby ich odnaleźć. Tymczasem w lochu nielegalnego laboratorium Kagura spotyka jakiegoś hipisa, który przedstawia się jako szef tego całego interesu i prezentuje widowni backstory Ezoteriusza. Dowiadujemy się, że chyba ojciec chłopaka zostawił go pod opieką tej bandzie naukowców o niejasnej specjalizacji. A pan jakim jest doktorem? Jestem pediatrą. A. Pan prowadzący, doktor Hippies, naoglądał się Lucy. Wiecie, tego filmu sci-fi, w którym Morgan Freeman bredzi, że człowiek nie wykorzystuje stu procent swojego mózgu, ale jakby wykorzystywał, to telekineza to by było nic. W związku z powyższym Hippies postanowił podjąć badania w celu stworzenia serum superżołnierza lub jak kto woli, Wundersoldata.
Is we not the Superman? Yeah, we is the Superman. Super duper Superman.
Pewnego razu Ezoteriusz wypił prototyp serum Wundersoldata i wtedy się zaczęło. Zaczął słyszeć myśli ludzi wokół, a oni zaczęli się od niego odwracać. Doktor Hippies zapragnął odwrócić działanie serum, ale Ezoteriusz uciekł, a oni go wtedy nie gonili. To znaczy, myślę, że pan doktor spokojnie mógłby go zatrzymać, ale postanowił tego nie robić.
No tak było.
Wracamy do teraźniejszości, a doktor Hippies postanawia zrobić Prison Breaka, więc roztapia zamek w drzwiach kwasem, którego fiolkę trzymał nie wiadomo gdzie. No chyba że to tamten Bęcwał go zamykał w celi. Czy ma pan przy sobie jakieś niebezpieczne przedmioty lub takie, które mogą posłużyć panu w ucieczce? Nie. Dobrze, w takim razie proszę wejść do celi. W takim wypadku mógłby tę fiolkę trzymać nawet luzem w kieszeni kitla. Kagura druzgocze czaszkę strażnika i kompania ucieka. A my przenosimy się do walki Ezoteriusza i Sakamota z tamtym patałachem imitującym imidż Obory. Szaleniec punktuje Sakamota.
すごいパワーとスピードだ。でもやっぱデブっちゃダメだよ。
Ha! Uważaj, bo jeszcze to zrobi. A następnie jemu również wstrzykuje jakiegoś wirusa i odwraca sterowanie. Ale inaczej. Sakamoto ma poprzestawiane w głowie i teraz, kiedy chce uderzyć przeciwnika, to uderzy sojusznika i na odwrót. Jejku, jak tak dalej pójdzie, to na scenę zaraz wkroczy
Najzdób, zwany Tylcem.
Otyły pan rozgryza sprawę i po prostu, kiedy ma uderzyć szarlatana, to bardzo mocno myśli o wyrządzeniu przemocy Maximusowi. Wobec tego Konował postanawia zwiększyć swoje szanse na zwycięstwo i wstrzykuje sobie sterydy. A ja wam powiem, że jestem naprawdę ciekawy, jak ten wybryk natury jest w stanie utrzymywać równowagę pomimo wyraźnej dysproporcji w masie mięśniowej kończyn.
Dlaczego, po co, po co i jak?
Ale z drugiej strony nie prowadzę w tym momencie programu edukacyjnego, tylko komediowy. Po paru chwilach przyswajania do organizmu całej tablicy Mendelejewa, doktorek zmienia się w Spacona, ale na naszych to nie robi wrażenia, bo podobnie jak podczas starcia z tamtym pajacem z odcinka w parku rozrywki, panowie współpracują. Sakamoto wyprowadza błyskawiczne i niszczycielskie ciosy, jednocześnie ostrzegając przed nimi Ezoteriusza w myślach. Ezoteriusz wykonuje uniki jak Iruma w szkole demonów, a oborolubny Konował zbiera ciosy jak Regulus Corneas. I tym sposobem szaleniec zostaje pokonany.
Po krótkiej pogawędce z naukowcami dwójka rusza dalej w głąb kompleksu, a Ezoteriusz zaczyna uskuteczniać swoje wazeliniarstwo wobec szefa. Pracodawca ostrzega chłopaka, aby nie lekceważył zakonników, bo przy nich jest jak Mark Grayson i to z pierwszego sezonu Invincible przy każdym innym Viltrumicie. Nagle nasz Janusz wpada w zapadnie i dwójka się rozdziela. My zaś przenosimy się w inne miejsce, gdzie dane nam jest zobaczyć agenta z Shikanoko w towarzystwie dwójki kolegów, których imion naprawdę nie musicie państwo zapamiętywać.
こいつ殺していいですか？
Mówiłem. Na miejscu pojawili się zakonnicy.
Wait!
I teraz uwaga, szanowni państwo, w tym miejscu pragnę wam zaprezentować wasze propozycje na ksywy dla zakonników, które spodobały mi się najbardziej. A zatem, dobrzy ludzie, z radością prezentuję wam Jors Odzysku i Antycebularza. Zakonnicy wyeliminowali kolegów jeleniarza, a jemu się zrobiło z tego powodu tak smutno, że odjął sobie rękę i wyciągnął miecze. Nie ujawniłem wam tej istotnej informacji, ale jeleniarz należy do tej straszliwej organizacji, która w swojej nieskończonej kreatywności do wymyślania nazw zainspirowała się dawnym Twitterem, czyli X. Z tym kontekstem zakonnicy szukają szefa szefów tej całej bandy, więc nie mają ochoty ani czasu na zbędne rozmowy. Antycebularz ukręca jeleniarzowi łeb jak Ursus bykowi w Quo Vadis. Ale tamtemu się chyba wydaje, że jest kotem i ma kości z gumy, bo to nie robi na nim większego wrażenia. Nagle na głowę jeleniarza spada Sakamoto, ale dawni koledzy z zakonu nie mają żadnego interesu, by się z nim tłuc, więc jest spokój. Po krótkiej pogawędce dwójka zakonników ucieka w swoją stronę, zostawiając Sakamota z szaleńcem, który właśnie wyciągnął karabinek laserowy z drugiej ręki i haubicę z tchawicy.
A co on jest, kurwa, Robocop?
Nie wiem, ale mniejsza z tym. Dane nam jest wreszcie ponownie śledzić losy Ezoteriusza, który został ponownie napadnięty przez znikającą kanalię Sebastiana. Rozpoczyna się runda druga, ale z niewidzialnym przeciwnikiem nie jest łatwo. Ezoteriusz jest w stanie mniej więcej określać jego pozycję dzięki czytaniu w myślach, ale nadal nie jest zbyt kolorowo, gdy przeciwnik dzierży nóż.
Ezoteriusz pada na glebę zakrwawiony i żałośnie obsmarowuje przeciwnika czerwienią. Ale czy na pewno?
Eee, nie.
Okazuje się bowiem, że oznaczył cel dla przybyłego na miejsce Heihachiego. Bezdomny snajper ostrzeliwuje oponenta i na tym odcinek się kończy. Hej, dobrzy ludzie! I Tuldor. Musicie wiedzieć, że nagrywam ten odcinek w niedzielę, dzień po wyjściu odcinka, a jeszcze się pochwalę, że już wczoraj miałem gotowy tekst. Nie, nie zamierzam nic zapeszać. Jeżeli wyrobię się z montażem do środy, to będę po prostu bardzo szczęśliwy. Poza tym mogę wam powiedzieć, że jestem również już w trakcie produkcji kolejnego odcinka z Mushoku Tensei. A ponadto zaczynam przygotowania do stworzenia pierwszego filmu, który będzie ekskluzywny dla Patronite'a. A teraz bez dalszego przedłużania. W zależności od tego, jak ten film się Państwu spodobał bądź nie spodobał, zostawcie łapkę w te lub we w te. Jeżeli bardzo Wam się podobało to, co zobaczyliście i będziecie chcieli więcej, a będzie więcej w swoim czasie, zasubskrybujcie kanał i zaznaczcie dzwoneczek, aby dostawać powiadomienia. Możecie też polecać mój kanał znajomym mangozjebom, a będzie mi niezwykle miło. Zawsze i wszędzie komentarz mile widziany będzie, więc zachęcam do pisania. Miłej reszty dnia, bądź dobrego wieczoru Państwu życzę, w zależności od tego, o jakiej porze będziecie oglądać ten film. I na zapas miłego tygodnia. To tyle ode mnie. Pozdrawiam! Dla osób, które zostały ze mną do samego końca, mam anegdotkę. Na wstępie jednak pragnę serdecznie podziękować nowym patronom, to jest Oskarowi L i Dominikowi S. Um, dla waszej świadomości, wiecie, że jeżeli pogrzebiecie w ustawieniach Patronite'a, to możecie sobie ustawić niki i profilówki? To tak, dla waszej informacji. A teraz anegdotka. Oskar L to widz, z którym znam się prywatnie. A pokuszę się o stwierdzenie, że się kolegujemy. I jego decyzja o zostaniu moim patronem jest wynikiem przegranego zakładu. Kontekst jest taki, że wraz z Oskarem na Watch Party oglądamy sobie Chichikyu, bądź jak kto woli Orba. To anime, którego akcja dzieje się, umówmy się, w Polsce. Założyliśmy się o to, że jeżeli przed końcem anime wydarzy się pewna rzecz, to Oskar otoczy mnie patronatem. Rzecz się wydarzyła i oto jesteśmy. Naprawdę doceniam honorowe postępowanie. Raz jeszcze z całego serca dziękuję patronom i wszystkim gromadzącym się, by oglądać moje filmy. Do zobaczenia.